Koziorożce na miesiąc maj. Ok, no i rozpoczynamy to kartą głupca. Kartą głupca, kartą podróżnika, kartą yy, wewnętrznego dziecka. No każdy z nas ma jakieś wewnętrzne dziecko, wiadomo, nie? Yy, no. Tutaj kolejna karta, yy, szósteczka yy, denarów. Tutaj kolejna karta szóstki buław. Yy, mamy też dwójkę denarów, czyli jakieś wydawanie tutaj pieniędzy. E, mamy tutaj dziewiątkę denarów. Mamy tutaj dziewiątkę denarów. Słuchajcie, same monety. No w końcu koziorożec, nie? No, znaki ziemne. I już od razu tarot pokazuje, że to koziorożec jest. No. O, i maga mamy. Dobra. No to tak, zacznę, zacznę tutaj sprawy zdrowotne. E, karta maga już od razu określa nam krtań, gardło, jakieś drobne problemy, krtań, krtań, gardło. E, tutaj szóstka denarów e, określa nam jakieś nawyki żywieniowe, czyli musimy po prostu zadbać o jakąś dietę, e, taką troszeczkę zdrowszą, zdrowiej się odżywiać. E, także tutaj nawyki żywieniowe i krtań, gardło, jakieś drobne przeziębienia mogą być na początku maja, natomiast w drugiej połowie maja może nam być już troszeczkę lepiej. No dobra, więc zaczynamy, więc zaczynamy. Mm, mamy tutaj kartę szóstki, szóstki buław i głupca. O czym mówi, że sprawy w maju, które załatwiamy, mogą pójść nam trochę z opóźnieniem, czyli coś chcieliśmy na przykład załatwić w tym tygodniu, to będzie to załatwione na przyszły tydzień i będziemy troszeczkę żyć właśnie tak troszeczkę wolniej, dlatego że sprawy macie jeszcze do załatwienia. Widać tutaj w karcie maga sześć buław. Jeżeli mamy w minusie, to ona po prostu te sprawy opóźnia, tak? To ona te sprawy opóźnia. Czy to są jakieś sprawy właśnie związane z pracą, czy to są sprawy związane z jakimiś szkoleniami. Tutaj przy karcie maga prawdopodobnie jest jakiś egzamin bardzo ważny. Może to być egzamin na prawo jazdy i dwa razy żeście oblali, bo mamy tutaj dwójkę, dwójkę monet, bądź po prostu jakiś inny egzamin. No i tutaj przy karcie szóstki, jest to szóstka oczywiście denarów, No, będziemy tutaj dbali o linię w miesiącu maju. Będziemy tutaj dbali o linię, również wychodzili na świeże powietrze, bo mamy kartę dziewiątki denarów. Są to ogrody, są to parki, są to jakieś właśnie odległe miejsca, tam, gdzie możecie poczuć spokój, gdzie możecie poczuć mniej stresu. Także tak koziorożce będą się tutaj relaksowały, tak? Tutaj jest pokazany chill, tu jest pokazany relaks i liczenie trochę na własnego siebie. Jeżeli właśnie chodzi o drugi, jeżeli chodzi właśnie o e, drugą połówkę, e, jeżeli jesteśmy wolnymi koziorożcami, będziemy chcieli być dalej wolni, ponieważ mamy kartę maga. Jest to osoba, która jest niezależna, która nie śpieszy się do związków, która chce pozostać na razie sama, yy, ponieważ chce jeszcze poodkrywać yy, samemu jakby świat, jakby jeszcze po prostu być, być samodzielną osobą i pokazać, że może liczyć na samego siebie. Także tutaj przy karcie maga ja nie widzę tutaj jakichś związków, tylko bardziej taka karta niezależności, męskości, e, czy po prostu kobiecości. E, będziemy rozpoczynać prawdopodobnie coś nowego. E, tutaj widać pracę gdzieś w ogrodnictwie bądź w biurze. Mamy tutaj takie propozycje pracy. E, fajne pieniądze, fajnie będziecie tutaj zarabiali. E, natomiast, tak jak mówię, te nawyki żywieniowe trzeba będzie troszeczkę zadbać o siebie, zadbać o linię. Nie mówię tu złośliwie, tylko po prostu szóstka, szóstka właśnie e, denarów wspomina nam o nawykach żywieniowych, troszeczkę zdrowszych. Przy dwójce denarów, yy, druga połowa maja, tutaj możecie finansowo, możecie troszeczkę za dużo wydawać pieniędzy. To znaczy, jest ta stabilizacja, tak, jest ta stabilizacja, natomiast jest to stabilizacja nie do końca, ponieważ tutaj zaraz zaczniemy wydawać po prostu pieniądze, pieniądze trochę tak na własne, na własne tutaj cele, na własne marzenia, może na kursy, bo tu jest bardzo fajny czas na kursy, na wyjazdy. No po prostu będziemy tak wydawać pieniądze. E, dobra, jeszcze sprawdzę, co w tej miłości, bo trochę za mało. dziesięć buław i mamy króla. Nie, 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 nie ma miłości na razie w tym miesiącu maju, niestety. Możecie chodzić na randki, ale będą was też trochę męczyły te randki, bo, bo co chwilę coś się kończy, coś się zaczyna, bo mamy kartę głupca, jesteście trochę zmęczeni tymi randkami, tą miłością.
E, brzydko mówiąc, po prostu macie, macie już dość tego syfu związanego z miłością i tutaj, i tutaj będziecie bardzo egoistycznie działać i będziecie bardzo twardo stąpać po ziemi. Jeżeli chodzi o pieniądze, no to rek-, rekin biznesowy, niekoniecznie, niekoniecznie tutaj miłość, tak? Niekoniecznie tutaj miłość, także szczęście będziecie mieć tutaj w finansach. No i tutaj zadbać o zdrówko, jakieś badania trzeba będzie porobić, gdzieś, gdzieś na świeże powietrze się trochę zrelaksować, bo mamy dziewiątkę denarów i po prostu pobyć sobie samemu. To Wam dobrze zrobi w tym miesiącu.